Nazywam się Paweł Podstawa. Bardzo mi się podobało w Hiszpanii. Yy, Uważam, że to, to czego się nauczyłem, przyda mi się w przyszłości do pracy. Będzie mi łatwiej znaleźć.
Nazywam się Mateusz Szymański. Uważam, że wyjazd do Hiszpanii był, cel, był dobrym, dobrym dla nas wyjazdem, dlatego że poznaliśmy inną kulturę, poćwiczyliśmy nasz język angielski, żebyśmy w lepszym stopniu mogli w nim się komunikować. Poznaliśmy inną kulturę, tak jak wspomniałem już. I ogólnie wyjazd oceniam jako bardzo udany.
Nazywam się Paweł Ostalski. E, Uważam, że wyjazd do Hiszpanii był bardzo udany, ponieważ nauczyłem się wielu różnych nowych rzeczy, których nigdy nie zapomnę.
Nazywam się Łukasz Durda. Również jak koledzy uważam, że wyjazd był bardzo udany i będziemy go bardzo długo wspominać. Nauczyliśmy się tam wielu rzeczy i poznaliśmy tam wielu ciekawych ludzi.
Nazywam się Marcin Nizioł. W Hiszpanii wiele się nauczyłem, wiele przydatnych rzeczy, które pomogą mi na pewno w znalezieniu pracy, ale także było to miły, był to miło spędzony czas z kolegami. W miarę można porównać to do wakacji. Bardzo dobrze spędzony czas.
Nazywam się Patryk Majkiewicz. Bardzo mi się podoba, podobało mi się w Hiszpanii. Miło spędziłem czas z kolegami, także i w pracy. Będą fajne wspomnienia do końca życia.
Nazywam się Różnicki Mateusz. Jak wspominam, pobyt w Hiszpanii bardzo mi się podobał. Mogę powiedzieć również, że wszystkie nasze umiejętności, których nabyliśmy w szkole, mogliśmy je tam wykorzystać w pełni i na pewno zapamiętamy ten miły czas spędzony tam w sposób do końca swojego po prostu życia.
Nazywam się Andrzej Bronowicz. W Hiszpanii nauczyłem się wiele przydatnych rzeczy i poznałem nową kulturę i na pewno ten wyjazd zaliczę do udanych.
Nazywam się Kamil Kowalski. Pierwszy raz w ogóle na miesiąc wyjechałem za granicę. Bardzo mi się tutaj podobało. Razem z chłopakami poznaliśmy się przez ten miesiąc dokładniej. W pracy było bardzo przyjemnie, ludzie byli dość przyjazni, przyjaźni. Mogłem rozwijać moje zainteresowania związane z komputerem i na pewno chciałbym tu kiedyś wrócić.
Nazywam się Kacper Zając. Bardzo dobrze wspominam praktyki w Hiszpanii. Nabyłem dużo nowych umiejętności.
Oraz bardzo dobrze spędziłem ten czas wolny i poznaliśmy się lepiej z kolegami.